Minęła świąteczna nirwana, bo już święto Sześciu Króli jest poza nami, a tu demokracja dopiero wkracza w poważny kryzys i to dlatego tym poważniejszy, że wkracza w kryzysowy moment za przyczyną obrońców demokracji, płomiennych obrońców demokracji. No, wszystko się zaczęło od pana Ryszarda Petru, który został przyłapany przez jakąś szwajn w samolocie lecącym do Portugalii, podobno aż na Maderę. I żeby było śmieszniej, to nie sam pan Ryszard tam leciał, tylko z piękną swoją prawą ręką, posłanką Nowoczesnej, panią Schmidt Joanną, która na tym zdjęciu wygląda na wpatrzoną w niego miłośnie. A tymczasem, proszę Państwa, kiedy pan Petru Ryszard został przyłapany, że tak powiem, z piękną towarzyszką, to trwał protest płomiennych obrońców demokracji i praworządności w sali plenarnej Sejmu. No i kiedy się wydało, że tu protestują własnymi pięknymi, pulchnymi ciałami, tamują drogę faszyzmowi, no to pan Petru sobie z pięknymi ciałami tam jakieś urządza na Maderze gzy. No więc zapanowała konsternacja. Pani <clears throat> posłanka Lubnauer nie bardzo wiedziała, co mam powiedzieć, więc na wszelki wypadek skłamała, że wyjazd pana Petru miał charakter partyjny, że to w sprawach partyjnych na tę Maderę tam leciał. No, ale pan Petru ścigany, że tak powiem, z aktami strzelistymi natychmiast wrócił do kraju i skonał i wrócił do kraju niczym Ludwik Waryński. No i tam natychmiast panią posłankę Lubnauer zdezawuował, bo powiedział, że w sprawach prywatnych się nie będzie wypowiadał, <laughs> więc tutaj pani Lubnauer widać, że improwizowała kłamliwie, no ale czego to się nie robi dla pana Rysia. Sprytny Rysio, trzeba powiedzieć, że zawiódł zaufanie chyba pana generała najstarszego Kiejkuta trzeciej Rzeczypospolitej. Co to teraz będzie, jak zaufanie zostało zawiedzione? No, pewnie mu tam jakoś wybaczy najstarszy Kiejkut trzeciej Rzeczypospolitej, ale będzie musiał pan Rysio trochę poklęczeć na grochu, chyba z rękami wzniesionymi do góry. A jakby tego było mało, no to się okazało jeszcze, że najbardziej płomienny obrońca demokracji, pan Mateusz Kijowski, filut na utrzymaniu żony, no nie był wcale na utrzymaniu żony, bo <laughs> się okazało, że tam <clears throat> Doił forsę z tych zbiórek publicznych kodziarskich, aż miło tutaj, tam się konfidenci uwijają, pożyteczni idioci zrzucają się, chodzą, zbierają do puszek i tak dalej, a pan Mateusz tutaj sobie wypłacał po kilkanaście tysięcy złotych pod pretekstem oczywiście jakichś usług informatycznych. No, proszę Państwa, od razu się tutaj wyjaśniło, przy tej okazji kilka spraw się wyjaśniło, bo po pierwsze, że czysty typ nordycki bez mydła jest czysty. Otóż skoro pan Mateusz Kijowski już został obrońcą demokracji, no to nawet jakby ukradł wszystkie te pieniądze, to nic mu nie zaszkodzi. I on sam to rozumie, bo powiedział w takim tytułem wyjaśnień, że no rzeczywiście zachował się niezręcznie. To święte słowa, bo gdyby się zachował trochę zręczniej, to nikt by w ogóle się o tym nie dowiedział, a zachował się niezręcznie, po chamsku doił te pieniądze, malwersacje takie. No to nic dziwnego, że zarząd ten cały kodziarski, teraz wybory będą w lutym tam do najwyższych władz, obrońców demokracji. No i podchody, a pan Mateusz Kijowski od razu powiedział, że to właśnie dlatego to zostały te niezręczności jego wykryte, bo szykują się jakieś inne szakale, żeby zostać głównymi obrońcami demokracji. No i podniosły się głosy, ale zanim do tych głosów dojdziemy, to jeszcze jedna uwaga, bo druga sprawa się wyjaśniła. Otóż pan Mateusz Kijowski na przesłuchaniu u resortowej Stokrotki, bo resortowa Stokrotka natychmiast go wezwała na przesłuchanie, no co to ma znaczyć, i zapytała go tak jak pan redaktor Michnik w swoim czasie generała Kiszczaka: panie Kijowski, czy pan jest człowiekiem honoru? I on po krótkim wahaniu podobno przyznał, że jest. No, skoro człowiekiem honoru był generał Kiszczak, to nie ma takiej możliwości, żeby człowiekiem honoru nie był generał Marek Dukaczewski. A skoro generał Marek Dukaczewski jest człowiekiem honoru, no to pułkownicy też są człowiekami honoru. A skoro pułkownicy są człowiekami honoru, no to i porucznicy są człowiekami honoru. A jak porucznicy są człowiekami honoru, to każdy prosty konfident jest człowiekiem honoru, bo ten honor spływa z, od, z najstarszego kiejkuta aż do prostego konfidenta. No i w ten sposób pan Mateusz Kijowski potwierdził wszystkie moje najgorsze podejrzenia, że on też jest człowiekiem honoru. Proszę Państwa, widać wyraźnie, że tam wcale mu to nie przeszkadza, żeby kandydował w tych wyborach. Co więcej, wydaje mi się, że może je nawet wygrać, jak pozostałe człowieki honoru dojdą do wniosku, że już więcej takich niezręczności nie popełni, że będzie teraz zręczniejszy. No i o to chodzi, bo z przeciwnej strony podnoszą się głosy, że lepiej by było, gdyby pan Mateusz Kijowski jednak zrezygnował z funkcji głównego obrońcy demokracji w naszym nieszczęśliwym kraju i żeby takim głównym obrońcą demokracji został pan Władysław Frasyniuk. Też tak uważam, że lepiej się nadaje, bo pan Władysław Frasyniuk, podobnie jak inni legendarni przywódcy Solidarności, nie rozliczyli się ze znacznie większych sum, bo tam pan Kijowski tylko z dziewięćdziesiąt tysięcy tam skręcił, a tam ci się skręcili, znaczy skręcili, no nie rozliczyli się z sum znacznie większych. Przypomnę, że w latach osiemdziesiątych podziemna Solidarność dostawała od C I A za pośrednictwem centrali związkowej A F L C I O co najmniej dostała dwieście milionów dolarów przez uważany wtedy za bezpieczny, dzisiaj już nikt tak nie uważa, kanał watykański, a co najmniej dwa razy tyle przez Międzynarodowe Biuro Solidarności w Brukseli, którym kierował podówczas tajny współpracownik Służb Bezpieczeństwa Jerzy Milewski, późniejszy minister stanu w kancelarii prezydenta Wałęsy. No i tutaj już bezpieka na pewno wiedziała, kto ile dostał i gdzie schował. I y, mówiło się wtedy, w latach osiemdziesiątych, że no, trzeba będzie tu rozliczyć te pieniądze. Oczywiście nie teraz, kiedy tu straszliwa esbecja się tu sroży, ale w wolnej Polsce to już na pewno. No i wreszcie nastała wolna Polska, pierwszy zjazd Solidarności już w wolnej Polsce i jakiś taki prawdziej złożył wniosek, żeby no towarzysze, to teraz <laughs> rozliczmy te klangor się podniósł aż pod niebiosa, no ale co zaklęcie zostało wypowiedziane, więc trzeba było coś z tym zrobić, nie można było tak to, tego zostawić bez odpowiedzi. No i rada w radę uradzono, że ksiądz prałat Henryk Jankowski da kapłańskie słowo honoru, że z tymi pieniędzmi to wszystko było w jak najlepszym porządku. I to było całe rozliczenie, więc jestem przekonany, że pan Władysław Frasyniuk rzeczywiście się bardziej nadaje na lidera obrońców demokracji w Polsce niż pan Mateusz Kijowski. Pan Mateusz Kijowski widać, że to jest gówno zjadł, a tam to, to tak jak w tej żydowskiej anegdotce, nie wiem, czy państwo znają.
Żydzi modlą się w synagodze, a najbardziej hałaśliwie się modli jakiś taki Żydzina, który tam molestuje Pana Boga, żeby mu dał pięćset dolarów i mówi: Panie Boże, pięćset dolarów i wrzeszczy te pięćset dolarów. Jakiś poważniejszy tam uczestnik tej modlitwy podchodzi do niego, mówi: masz tu pięćset dolarów i wynoś się, zasrańcu, my tu się o większe pieniądze modlimy. No <laughs> więc to trochę tak jest z panem Kijowskim i z panem Frasyniukiem. Proszę Państwa, ale to są takie komiczne aspekty, niezamierzone oczywiście, komiczne aspekty walki o demokrację i praworządność w Polsce. Komisja Europejska nie podjęła dwudziestego pierwszego grudnia żadnych decyzji, widocznie czyjaś mocna ręka wcisnęła hamulec. No i na razie, dopóki tamten hamulec nie zostanie zwolniony, no to nie bardzo wiadomo, co z tym robić, ale już rysuje się plan A i plan B i nawet plan C się może rysuje. Plan A jest taki, że wytworzą się dwa alternatywne ośrodki władzy, że będzie rząd, ale tutaj w wyniku tego protestu parlamentarzystów opozycyjnych powstanie drugi ośrodek władzy, taki prawdziwa demokracja i tak dalej, prawdziwy rząd polski, czy tam polskojęzyczny, wszystko jedno, i zaapelują, zaapeluje ten alternatywny ośrodek władzy o międzynarodowe uznanie. No tak właśnie było w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy to y, społeczność międzynarodowa, alianci cofnęli uznanie rządowi polskiemu w Londynie, a obdarzyli uznaniem rząd premiera Edwarda Osóbki-Morawskiego w Warszawie. No i to tak, ta historia się powtarza czasami jako farsa, no ale to <laughs> taka farsa, nie farsa, ale tak by było. No i to jest plan A. Czy Niemcy na to się, nasza złota pani na to zdecyduje? To nie jest takie pewne, dlatego że przed wyborami prezydenckimi we Francji to mogłoby taka ostentacja w ostatecznym rozwiązaniu kwestii polskiej mogłaby podziałać jak zimny prysznic na wszystkie inne kraje członkowskie Unii Europejskiej, które by naj, najgłupszy by nawet zrozumiał, co oznacza, do czego prowadzi niemiecka hegemonia w Europie. No i wtedy prawdopodobnie wygrałaby we Francji Marina Le Pen, a kto wie, co by się stało w pozostałych krajach Unii Europejskiej. Prawdopodobnie mógłby to być, być, mógłby to być początek końca Unii Europejskiej, a więc i dotychczasowej formy niemieckiej hegemonii w Europie. Więc prawdopodobnie nasza złota pani się zawaha przed taką ostentacją. W takiej sytuacji plan B. Plan B, no cóż, Plan B może być taki, że nie będzie żadnego alternatywnego ośrodka władzy, tylko wykruszy się większość rządowa. Już pobożny minister Gowin tam coś zaczyna przebąkiwać, że on tu nie ze wszystkim mu się to podoba. Poseł Ujazdowski, no na razie europoseł, ale to może być jaskółeczka taka zdradliwa, która tutaj zapowiada rozmaite te. Wystarczy, że gowinowcy i ziobryści przestaną popierać rząd, będą oczywiście za to wynagrodzeni jakimiś synekurami, czy nawet dożywotnimi trafikami. Raz już to zrobili, więc dlaczego nie można drugi raz tego zrobić? A wtedy pokojowo, demokratycznie Jarosław Kaczyński utraciłby większość rządową, no i nie byłoby żadnego innego wyjścia, jak tylko podać się do dymisji, a już stare Kiejkuty podobnież rozmawiają z posłami poszczególnymi, który się nadaje do stworzenia takiej nowej większości, a który się nie nadaje, który rokuje pozytywnie, a który nie rokuje. No i wreszcie plan C, nawet pan marszałek Stanisław Karczewski wystąpił z kompromisową propozycją, żeby rozładować to napięcie. Senat rozpatrzy poprawki opozycyjne i je tam do ustawy budżetowej wniesie w ten sposób i rządowy wilk był syty, byłby syty, dlatego że głosowanie w sali kolumnowej nie byłoby nieważne, no bez względu na to, co tam <laughs> utytułowani krętacze na ten temat <laughs> opowiadają, byłoby jak najbardziej prawomocne i tak dalej, więc drudzy utytułowani krętacze mieliby tutaj możliwości habilitacji nawet z, z tego, no a i owca opozycyjna by była uratowana, no bo jednak poprawki zostały uwzględnione i w ten oto sposób sytuacja by się przeciągnęła aż do rozstrzygnięć, które zapadną na najwyższej półce polityki światowej, co dalej z kwestią polską. Więc proszę Państwa, na razie jeszcze wszystko pozostaje w zawieszeniu. Nie wiem, czy jedenastego stycznia, kiedy to pan Rysio wezwał naród polski, żeby murem stanął za tymi pulchnymi ciałami posłanek partii Nowoczesna, które tam własnymi właśnie piersiami i pupkami tamują drogę faszyzmowi złemu, żeby naród stanął za nim murem. No nie wiem, czy to się nie zdezaktualizuje w tej sytuacji, kiedy aż plan A, plan B i plan C jest w zanadrzu. No a poza tym obrońcy demokracji straszliwie się sfajdali.